Dobra.
Sheva, do you know where the mines are?
Past the station. Not too far. Follow me.
Już jest roślinka na starcie, telewizor, jakieś papiery.
Gin. Mózgotrzep. Hmm. Ty, dawaj uwolnimy tanka. Uwalniamy tanka?
No wiadomo. Go, go, go. Sacrifice for the win. <laughs>
A, chciałem powiedzieć, żeby ktoś zgadł, o co chodzi. Chociaż może to, co powiedziałeś, nikomu nic nie mówi, a... Co to za bydle?
To trzy psy trochę już mówią, nie?
Kurde, niedźwiedź wyskoczył?
Pokazał kły. Dzięki. Spotkałem się amunicji przy shotgunie.
Staram się.
I ścierwo. Dobra.
Ty, ale tutaj to zaskoczę. Zaskoczony zostałem.
Jeszcze nie koniec. Kolejny pies. Kolejne dwa psy. Uwaga, za tobą.
Jej.
What?
Ja pierdzielę, tutaj trzysta huskich biega?
Już spokój.
A? Gryzą.
O ty gnoju, strzelasz do mnie? Z kuszy? Kolejny pies?
Jak ja mam...
O! O! Pomóż, pomóż!
Tak, come on, come on, krzyczał Chris. Boże, ja tutaj nie ogarnąłem sytuacji w ogóle, nic. To patrzę się...
Chłopak, pomóż.
No to ścierwo jest wytrzymałe.
Wiem coś.
To gorsze niż ten boss był z okiem.
Dobra, czekaj, wyleczę nas. Chodź.
Amunicji, dzięki.
Kurde, to. Weź tam.
Ja też tak się mylę.
F M się leczy, no właśnie. Dobra. Idziemy dalej.
Niech wychodzą te murzynki.
Czekaj na wagonach. Za nami jest z kuszą koleś. Tak zwany snajper.
Też sobie wejdę.
Au.
Motyl?
A, no ma. O, ty lata to. Skurczybyk.
Nie mogę.
Eee, to moje, oddawaj.
No czemu?
Dawaj. Mine!
Nie zjem ci. Nie zjem ci. To shotguna.
Shotguna to moje. Wszystko.
Dużo złota. Dobra, lecimy stąd. Hop.
Na dole jest amunicja do P M A. Możesz sobie zabrać. O właśnie. Tak, tak, tam, tam, tam. Wróć się, wróć się. Idź w stronę barykady.
Chrząszcz bogatek znalazłem.
Super, ale wróć się na chwilę do barykady.
A do tej tuta?
Tak.
A jest. Mhm.
O, tu takie wielkie ścierwo lata. O, trafiamy.
I po co tu się wchodzi?
O, teraz dobra.
Ale co ty, otwierasz mi drzwi, czy co?
Co, nic nie otwieram.
A gdzie ty pojechałeś?
Zeskak.
Co?
Chodź tu.
Idę, idę.
Wróć się na wagony i górą przejdź.
No idę, idę.
No.
Brawo. Genialne zagrywki moje.
No chodź, teraz będzie fajnie.
A teraz będzie fajnie, Chris mi odmawia posłuszeństwa.
<laughs>
Idę, idę. Wy... Czekaj, dobrze idę? Jestem na wagonach, nie?
Idź w prawo.
Dobra. I idę. Ale ja wagoniku nie miałem.
Come on! Hurry up! Chris! Come on! Roger! Chris! Sheva! Okay.
<laughs>
Się dogadali.
Okej.
Okej. Dobra. Kto bierze światło?
Trzy minuty.
Ty bierzesz? No dobra.
Teraz Dead Space.
Ale tylko ty masz rośliny, ja nic nie mam. O, teraz klimaty Dead Space'a. Fajnie.
Fajne, fajne. Polecam grę. Grałem.
Poświeć tam. O właśnie, stój.
Jak coś, to możesz trochę świecić po sufitach, bo tam czasami są gemy. Dobra, idziemy. Nie, ty nie idziesz przodu.
Czuję się jak medyk.
No chodź tu, chodź tu.
W sumie ja mogę odstawić ten wichajster, nie?
Możesz.
Nie.
Murzyny, cofamy się.
O, akurat jest biały.
Dobra, ten nie wyrośnie. Jeszcze jeden za tobą. Nie widzę go. Nie widzę go, kurde.
No czekaj.
Mam go.
Zbieram fan.
Nie żyje.
Reszta jest twoja.
Zebrałeś wszystko? Czy nie? Nie zebrałeś wszystkiego, co mi kłamiesz?
E, jeszcze nic nie powiedziałem.
Najważniejsza rzecz, granaty błyskowe. Lekcja numer jeden. Jeśli ścierwo wypuści mackę, to rzucasz błyskowy. Wtedy ginie od razu. A teraz, drogie dzieci, zobaczymy w praktyce. I co kradniesz? Przed nami.
Strzelaj! Strzelaj, bo kamerzysta ginie. Dzięki. Wrzut.
Ojeju. Przed nami.
To akurat jest światło, dobra.
Przesuń się.
Przybliżenie!
Przesuń się. Blokujesz mi strzał.
Gdybym mógł kucnąć, to bym kucnął.
Właśnie się nie da. Jest problem.
Ale krew mu pociekła.
Snajperka się przydaje w końcu.
Chodź w prawą odnogę. Powoli, patrz na sufit, czy nie ma czegoś może.
Nie ma. Znaczy...
Czasem jest, trzeba pilnować. Nawet nie będziesz widział, kiedy przegapisz. Dobra, chodź, nie świeć mi tym po oczach. Bidałnie, tam są skarby.
Ma, masz tutaj po sufitach, brudaś.
O kurcze!
Ej, cofnij się, bo... A, zresztą kij ci w dupę.
Moment, dostałem murzyna w twarz siekierą.
Sam dostrzegę pan.
Wę, wąż, węż, zabij węża. Tutaj. Widzisz?
Widzę.
Ja nic nie zostawił.
Co miał zostawić? Jad?
Jajko!
Zjadłbyś?
No jasne. Przywraca pół życia. Zwłaszcza brązowe. Dobra, za mną. Drużyno G. Tędy.
Te, tak zwana kupa? Ja nic nie widzę.
Świecę ci trochę po oczach.
Śmiał.
Znowu wężem dostałeś. Zabij dziada. Tu jest. Pod tobą.
Jest jajeczko.
Widzisz?
Ale to białe.
Jajeczko.
Zjadł.
No dobre. Ja sobie zjem.
Jajecznica? Dobra, ja idę.
No to chodź. Hmm.
Widzisz coś?
Tak.
O, mogę odstawić to gówno?
Możesz. Przekręcaj.
Kur.
No dawaj. Ciśniesz.
Oj. Nie ten klawisz.
Co ty robisz? Do końca, do końca, a potem trzymaj, ja sobie przejdę. Puść. I uważaj na plecy teraz. Za tobą.
Ale tak. Refleks szachisty?
No widzisz.
Nie ten klawisz, downie. Zostaw ten szmel. A ten jest czarny, że...
Za tobą, wychodź. Wychodź.
Wszystko nie tak.
Zostań, teraz za nami.
Nie, latarka! Przyszłościowa była.
Oj, nie płacz.
O.
E, pojawił się.
Impreza?
Co za oszust.
A co tu jest?
Był granat. Już zabrałem.
Up, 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 up. Aha! Wiem, że żyje. Ma...
Dynamit, uwaga! O, ty draniu, puść mnie!
Dasz sobie radę, jesteś dużym chłopcem. Ojej, ojej.
O!
Na górę, szybko. Zginę.
Fuck! Co?